Update w Brookhaven, tak. Yy, jedynie co widziałam, to nowy domek, jakby tak nie z gry, z gry, tylko po prostu normalnie, z okładki. I to jedynie wiem o nowej aktualizacji. Zobaczmy sobie mojego skina i zobaczmy, co jest. Okej. Pierwszy rzut oka i widzimy nowy domek. Więc nareszcie, bo Brookhaven bardzo dawno nie wprowadzało nowego domku i nie, nie jest on z tajną bazą, to ale nawet dziwne. O, wygląda mega jak taka willa. Mega y, props za to. To wygląda taka fajna willa. Okej. Okej, nie mogę się doczekać zobaczyć. Fajny, ej, duży wydaje się ten dom i zapewne. No fajny, ma windę w ogóle. Otwórzmy i... O ja, taki klimat fajny to robi. A. Trzeba mieć zamknięte. Fajny klimacik. Taki podwórek, no ale fajny, skromny. Wiecie, żeby mieć zawsze zamknięte drzwi, bo na dół idziemy. Najpierw na dół. O! Ja! Ale fajny. Wrzucamy do kosza. Pum! Okej. Fajne jest to. Taki skromny, fajny. I teraz co to? O! Ja! Cię! Plac. Fajne jest to, że to jest ten taki motyw, co ostatnio był w ostatniej aktualizacji, niestety jej nie nagrałem, ale w ostatniej aktualizacji wprowadzili taki motyw fajny, wybieranie jakby. O kurczaczki, mega fajne, że w domku, bo w żadnym domku jeszcze nie było czegoś takiego. I co to jest? Nie dam, bo icho. Czyli ten sam. A nie, to jest dla V I P-ów.
Co to jest pol? Okej, ja wam nie powiem, co to jest pol, bo nie miałem, nie mam V I P a. Możecie oglądać jakiegoś innego youtubera, co się zajmuje Brookhaven. Jak ktoś jest tak bardziej w temacie, to będzie wiedział, o, kom, o kogo mi chodzi. Ja jakbym miał V I P a, to bym z chęcią wielką wam to pokazał, ale jak zostawicie łapeczkę w górę i suba, to będę, to będę o krok bliżej, żeby zarabiać z YouTube'a i o krok bliżej, żeby tworzyć dla was jeszcze lepszy content, więc jak mnie lubicie, to zachęcam bardzo do subskrybowania, bo wbijamy pięćdziesiąt subów. No i tutaj tak fajnie. Okej, to jest fajne. Fajne to jest. A czy da jest jakiś mega fajny domek? Czy jest jakiś nowy pojazd? Chyba nie. Nie wydaje mi się, żeby był jakiś nowy domek. Możecie mnie poprawić w komentarzach, jak mi się źle wydaje. Powiem tyle, że chyba najlepszego pomieszczenie w tym y, domu to jest to podziemie. To jest mega fajny, fajny klimacik to wprowadza. W fajnym nawet miejscu to jest. Wiem, że milion razy powiedziałem już fajny. Ale fajnie zrobiony jest ten ten. Wiem, że w tym domku nie ma y, tajnej bazy, ale muszę to sprawdzić. Do kryjowy na chowanego. Nie widać. Szukamy kamp na chowańca. Szczerze, jak gracie w chowanego tutaj ze znajomymi, to fajne mogło być coś, nie wiem, schowanie się w tych rurach. Szczerze, propsuję za ten sam pomysł.
Brookhaven, y, czekam na więcej takich fajnych, jakby wiecie, o co chodzi. Czekam na więcej domków. To na pewno by się przydało, ale czy coś Lunorm tak... Może jest nowy jakiś apartament? Nie. Tak, nie ma nowego po apartamentu. Może nowe tutaj ubranko. Uuu, czemu oni dalej tego nie przywrócili? Bo jak wiecie, usunęli kąpielówki dla chłopaków i to było już dawno. Więc no. Brookhaven, przywróćcie kąpielówki dla chłopaków, bo to jest nie fair. Czy tak jeszcze coś się zmieniło poza tym na mapie? Nie wydaje mi się. Ale chcę sprawdzić jedną rzecz. Jakby jak to, to wiecie, to już zostało dawno zmienione. A czy przypadkiem nie ma jakiegoś nowego domu dla V I P ów? Jakby mnie to nie interesuje, bo nie mam zamiaru wydawać pieniędzy na tę grę, ale dla was... Co? Co to jest? I co to jest? Ale idziemy w miejsce, w które ostatnio zostało... Takie nie zostało nic tutaj wprowadzone. Że ten auto shop tu... Nie, ale czy może jakieś nowe auto nie zostało wprowadzone? Widzieliście w ogóle o tym? Dajcie znać. Nie, już myślałem. Nie, nie ma.
Muzeum. Okej, więc nie wiem, co by mogło być jeszcze nowego. Jeszcze przelećmy się szybko dronem, to zobaczymy, czy nie ma, czy przypadkiem nie ma czegoś na, na mapie nowego, czego ja nie zauważyłem. Mi się wydaje, czy to jest zielone. pięćset robuxów! Nie, wydawało mi się, że to jest zielone. pięćset? I oni chyba z na głowę opadli. Yy, z konia spadli. pięćset robuxów, widzowie? Co to? A, chyba tego nie było. pięćset robuxów? Im chyba coś tego z tymi cenami. W ogóle ile pakiety kosztują? Bez sensu. Napiszcie w komentarzu, co byście chcieli z, nie wiem, nie Brookhaven, w ogóle z Robloxa. Bo to może być ciekawe, co byście chcieli wy. Na przykład jakieś tryby mi polecić. Nie wiem, coś w tym stylu. I nie, nic chyba nowego na razie, jak nie ma, nie widzę. Tak, o nie, jednak jeszcze coś nowego może być pod nazwą to, te ulepszenia, ale nie wydaje mi się, żeby było jakieś nowe. Nie, nie ma. Lecimy poza mapę! Ciekawe, czy was w ogóle to interesuje. Okej, skaczemy. Pod mapą! Co, widzowie, ja już kończę. Pewno ten film będziecie mieli, nie wiem, koło szesnastej, piętnastej trzydzieści, bo jest piętnasta dwadzieścia siedem. Zrobię miniaturkę i macie ten film. Elo!